Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Koxman lub też inaczej Papryk i dzisiaj będziemy sobie grali w mapę o nazwie Dawny Dom, twórcy ABYCZORQ. Chyba to źle przeczytałem, ale okej. Mapa ma własne tekstury, jest to mapa horror i zobaczymy, jak to będzie, więc bez zbędnego pitolenia zaczynajmy. Witam pana, to już dzisiaj. Wszystko wygląda dobrze. Myślę, że skończymy jeszcze przed południem, więc zapraszam do komory pierwszej. Super. Komora pierwsza, komora pierwsza. Więc co, wy zostawcie łapkę w górę, suba na tym kanale. Dzięki ogólnie za 1000 subów. O, zaczyna się. Za 1000 subów. Moje marzenie. Będzie specjal, to jest między innymi jeden z nich. I zobaczymy, co będzie dalej. Zaczynam. Zaczynam. 3, 2, 1. Dobra, chwila. Czy jest dźwięk? Jest dźwięk. ABYCZORQ prezentuje. Czy w tym powinien być jakiś dźwięk, czy coś? Mapę horror z serii CreepyWorld Project. Dawny dom. Dobra, jest to mapa horror. Ona polega na tym, że musimy zdobywać artefakty w nawiedzonym lesie, czy coś takiego. Zaczynamy grę.
Zapraszam Was na przygodę, jakiej jeszcze nigdy nie mieliście.
O kuźwa, dobra, ej. Ej, dobra, to może być grube.
Się Steve Roberts i będę Twoim przewodnikiem w tym dziwnym świecie. Razem poznamy tajemnicze historie i przeżyjemy. Albo i nie. Zaraz, jak to się wyłącza? A, tutaj jest dobra.
O, wow, zaczynam. Dobra, kliknij po usłyszeniu przewodnika.
Zostaniesz teleportowany do pewnego niebezpieczeństw.
O, to jeszcze dalej, okej.
Jednak zachowuj spokój. Gdy usłyszysz bicie serca, stój i nie ruszaj się. Wtedy sobie pójdzie. Pamiętaj, twoim zadaniem jest to, żeby zdobyć wszystkie 5 artefaktów. Miej jednak świadomość, że nie jesteś sam.
Dalej.
Więc powodzenia.
Dzięki. Zaczynamy. Zostawcie łapę w górę, suba na tym kanale i lecimy.
Ja w ogóle mam teksturpaka? Mam teksturpaka. Ty! Co to jest? Czemu tam jest Co to jest? Te głosy jakieś słyszę. Czym ty jesteś? Co ty chcesz mi zrobić? Chwilę, mamy tak. Podpowiedzi, to na razie tego nie robimy. Czym ty jesteś, co ty chcesz? Czy ty mnie zjesz? Tam coś jest w ogóle. Czy ty mnie zjesz? Czy ty mnie zjesz? Boże... Te głosy. Dobra, siema. Czy ty mi coś zrobisz? Halo. Halo. Coś tak koleżka zbytnio nie żyje chyba. Ja sobie w ogóle przyciemnię troszeczkę, żeby był lepszy klimat. Moody tam. O! No i co ty mi niby zrobisz? Halo. Halo. Dobra, on nic nie robi. Cóż to jest za struktura? Cóż to jest? To jest krew jakaś. Bezpieczne strefy. Bezpieczne strefy. Miejsca, w których choć na chwilę możesz odpocząć, zrelaksować się. Sam wiesz, co się dzieje na dole. Dobra, dzięki. To mi się na pewno przyda. Powiem wam, że się czuję bardzo, ale to bardzo niekomfortowo. Tego w ogóle gościa nie ma, tego Herobrine'a. Ja mam do tego podejść, czy nie? Nie, dobra, do tego nie podchodzę. Dobra. Co my tutaj... Musimy znaleźć artefakty. Tylko gdzie mogą być takie artefakty? Bo ja nie wiem. Co to... Nie, chwilę, chwilę, chwilę. Muszę troszeczkę podgłośnić. Tak, troszeczkę. Ale dobra, jest muzyczka, jest klimat. To jest kolejna bezpieczna strefa chyba. O, tu coś pisze. Pełni nawiązanie do najlepszej mapy. Siema. Mapy, czyli Dzień Zagłady. A powiem wam, będzie Dzień Zagłady. Będzie Dzień Zagłady. A, to też jest bezpieczna strefa. Dobra. Czy ja stąd bym mógł coś znaleźć? Coś, co mogłoby mi pomóc, nie wiem, przejść tą grę? Jesteśmy. Cóż to jest za miejsce? 3, 4, 2. Raport, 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 raport. Czytamy raporty. Dobra.
Boże, nie chce mi się tego czytać. Czy wszystkie tak są? Skończymy to szybko. Dzisiaj zginął ten spod szóstki. Koniec, nie... Boże, nie chce mi się tego czytać. A, tu są podpowiedzi, to nie. Ja to sobie wywalę, bo mi to chyba nie jest potrzebne w ogóle. Co to było za gong jakiś? Co jest, kuźwa? Czemu wy otwieracie drzwi przede mną jakieś? Kuźwa, nie otwieraj tych drzwi! Tu ktoś jest!
Przeklęta moneta. Pochodzi z XX wieku. Legenda głosi, że każdy, kto ją posiada, nie obudzi się następnego ranka.
Ja stąd idę.
Wykonano w Mosiądzu. Jej pierwszy właściciel zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach.
Kuźwa, ja nie chcę! Nie chcę! Boję się. Bezpieczne strefy. Ja sobie muszę to przeczytać. To są bezpieczne strefy, okej. Struktury. 5 miejsc, 5 tych artefaktów. Dobra, jeden już mamy. Moby. Men. Wygląda jak Steve z białymi oczami, czyli Herobrine. Stoi w miejscu, znika, gdy podejdziesz i nie odejdzie. Nic nie robi. Boże święty, ja nie chcę po prostu. Co to był za gong? Co to były za drzwi? Co to jest? Co tu się dzieje? Shy. Jest biały i nieśmiały, dlatego od ciebie ucieka. Nie myśl nawet, żeby do niego podejść. Może być agresywny. Aha, dobra. Dancing Death. Kobieta w brązowym ubraniu. Tańczy, gdy podejdziesz, obraca się i zaczyna cię gonić. Nie uciekniesz. To chyba ją widzieliśmy. Ghost. Nie ma rąk ani nóg, lata. Nic nie robi, jest wyjątkowo przyjazny. O! Tam coś jest. A, to jest ten nasz portal. Dobra, jest jakaś muzyczka. Czy ta muzyczka na przykład nie... Odejdź! Czy ta na przykład muzyka nas informuje na przykład o czym, że jesteśmy gdzieś blisko jakiejś struktury czy coś? Albo że zaraz zginiemy? Ile was jest? To chyba, czy jest w ogóle jakaś taka... Chwila. Jest cmentarz, dobra. Zegarek.
Kiedyś był to zwykły zegarek. Jednak kiedy on się zatrzyma, zatrzyma się też czas na całym świecie. Zobacz więc, czy się rusza. Czy odlicza czyjeś ostatnie minuty.
Nie? To znaczy, że czas stanął.
Czas stanął. O nie. No dobra, powiem wam. Ja nie chcę. Ja się boję. O. Powiem wam, fajne jest to, że te miejscówki są bardzo... Huśtawka! I tu już tak piszczy. O wow. Czemu wy macie czerwone oczy? Ale co... Jezus. Zostawcie mnie. To pluszowy dinozaur.
Dinozaur przed laty należał do chłopca. Dostał go na urodziny. I od tamtego czasu nie zapomniał przytulania. Codziennie karmił go swoją krwią.
Idę na tą wyspę. Może tam coś będzie. Mamy już 3 artefakty. By. Ja dostanę palpitacji serca. Ja się takich rzeczy boję. Czym ty jesteś? A on nie ma rąk i nóg, tak? To jest duch, tak? Siema. Ty nic nie zrobisz. Pokaż się, dziadzie! Tak, to jest duch. Cóż to pisze tam? Bo... Nie idź do mnie! Odejdź! Uwaga, nie wchodzić. Czy ja muszę tam wchodzić? Ja nie chcę. Boże... Idziemy. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte. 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 A właśnie, jakby... Ogólnie to sorry, jakbym trochę mówił przez nos, ale jestem trochę przeziębiony w sumie też. Dlatego nie ma tak często filmów, bo często choruję i często nie mam czasu w sumie, żeby nagrać filmów. Ale w tym oto momencie chyba w ogóle zakończę kanał, bo zaraz dostanę palpitacji serca przez te dźwięki. Czemu to... Nie spierniczaj stąd, ja stąd idę. Idę, idę. Już nie otworzę żadnych drzwi. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Strzałki mi mówią.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ja nie chcę. Boże, ktoś do mnie na Instagramie pisze. Nie chcę. Pomocy. Nie. Nie chcę. Jest zejście. Ja nie chcę. Czy tu mnie coś jeszcze spotka? Na bank. Zbite lustro.
Mówią, że zbite lustro przynosi pecha. Z tym było nie inaczej. Pewnego dnia pewna rodzina po kolacji szykowała się Wtedy lustro znajdowało się w pokoju jednego z dwójki dzieci. Lustro pękło i w jednym momencie cały ich dom spalił się. Całe szczęście, że nikt nie zginął. Ale opowiadali potem, że widzieli wysoką postać, która podpaliła im dom.
To jest takie creepy po prostu. Boże, teraz na bank wchodząc na górę coś tam będzie. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Szybciej, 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 szybciej biegnij. Biegnij. Ej, bo jak ja otwierałem tam te drzwi, te drewniane, te wiecie, spruce plank z drzwi, to tam coś było. Czy to tam będzie stało na mnie i czekało na mnie? Nie, ja ich nie otwieram. Nie otwieram ich. Ja tam nie idę. Nie, nie, nie. To są nie. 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 Ja stąd idę. Ja stąd idę. Ja stąd idę. Nie, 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 nie. Co będzie, jak ja nie wiem, może Warrior Asystent będę nagrywał albo FNAFa całą serię, bo tak mam zamiar kiedyś nagrać całą serię FNAFa. Taka ciekawostka. O. Mi się wydaje, że kopalnia będzie chyba najgorszą rzeczą ze wszystkich. Tylko gdzie ona może być tak na logikę? Tam. To coś było chyba. Albo i nie? Mamy kopalnię. Idziemy. Dobrze. Schodzimy na dół. Pewnie co będzie też tak wciul głęboko. Boże. Ja nie chcę. Ja się boję. Jesteśmy. To jest takie cudowne. To jest takie wow. Ale ja się tak tego boję. Jezus Maria. Czemu ta róża tu jakaś jest? Jezus Maria, nie chcę. Tam coś przebiegło chyba. Ja idę na dół. Ja się teraz zastanawiam. Czy jak ja na przykład zostawiam te róże, czy jak są te róże, to czy ktoś je zostawia? Jakby chodzi mi w takim sensie, że one się respią w momencie, kiedy ja na przykład, nie wiem, idę sobie i one nagle magicznie się pojawiają? Czy jak to jest? No one tutaj pojawiają się! Dlaczego? O mój Boże. Czym ty jesteś? Czym ty jesteś?
Ja chyba stąd pewnie przychodzi. Czym ty jesteś, kolego? Proszę, ja nie chcę, to coś. Ej, bo tam były Iron Barsy, co nie? A na górze był kilof. Czy ja teraz właśnie zepsułem grę, bo nie wziąłem kilofu? Boże, ja się wrócę. Kto stawia tę różę chyba? O, jest kilof. Ja mogę go podnieść? Tak. Iron Bars, Iron Bars, dobra. Ty, dobrze myślę. Dobrze myślę. Nie powiecie, że nie. Dobrze myślę. Dobrze myślę. Czy jeżeli ja rozwalę te Iron Barsy, to coś na mnie wyskoczy? Jeżeli tak, to... To chyba nie było, to chyba było niżej. To w takim razie kończę... A nie, jednak nie. To jednak wtedy kończę... Jeżeli to na mnie wyskoczy, to kończę karierę na YouTube. I nigdy więcej mnie nie zobaczycie, bo dostanę palpitacji serca. A teraz go nie ma. Interesujące. Jesteś tu gdzieś, co nie? A, pokaż się. Jednak cię nie ma. Coś.
Tutaj znajduje się coś. Do końca nie wiadomo, co to jest i z czego jest zrobione. Jedni widzą w tym małpę, inni czaszkę.
Kliknij po wysłuchaniu.
Brawo! Udało ci się zebrać wszystkie artefakty. Teraz możesz spokojnie wracać do bazy. W miejscu, w którym zaczynałeś, znów pojawił się portal. Idź tam jak najprędzej. Nie chcemy cię stracić. I więcej narażać na niebezpieczeństwo.
Co teraz? Jakby ja powiem wam tak. Ja teraz, tak szczerze, bym poszedł do tego portalu. Siema. Co to jest? Kuźwa, ta twarz. Ja się boję, ja nie chcę, ja chcę do domu. Ty, to chyba w sumie wszystkich spotkaliśmy. Bo spotkaliśmy tą tańczącą babę. Spotkaliśmy tego gościa, który jest bardzo nieśmiały. Spotkaliśmy... Kogo my jeszcze spotkaliśmy? Może idę do bezpiecznej strefy, albo po prostu muszę znaleźć gdzieś... O, jest! Znaleźliśmy tą tańczącą babę, tego nieśmiałego. Spotkaliśmy Herobrine'a i tego ducha. O! I uwaga, uwaga, uwaga. Panie i panowie. Udało się. Masz wszystko? Czekaj, nic nie mów, zaraz cię wypuszczę.
Dzięki za przejście mojej mapy. Podziękowania. Specjalne podziękowania dla strony Pixabay za te niesamowite dźwięki, które towarzyszyły ci od początku gry do końca. Super, super, super. Wycieczka TNT. Nie chcę rozwalić tej mapy. Zbyt, zbyt fajna. Czekaj. To pomieszczenie pierwsze na command bloki. Znajduje się tu cały koniec. Muzyka, program mobów, Dancing Death i Ghost. Ciekawie. Cóż tu mamy tutaj? Nie wiem, cóż tu mamy tutaj. A, tutaj mamy wejście. Tak. Dobra, dalej. To drugie pomieszczenie dla command bloków. Znajduje się to tylko początek. Czemu to są obrazy? To pomieszczenie trzecie na command bloki. Znajduje się tu program mobów takich jak Shy i Man, cząsteczki, winda, huśtawka, wszystkie dźwięki, artefakty. Ty, dużo tego. Dużo tego. Ty, co to w ogóle jest za dźwięk? Czekaj. A, takie coś. I to potem jest dialog. Dobra. Dalej. To pomieszczenie czwarte na command bloki. Znajduje się tu program straszenia w kopalni. Czy to był koleżka, który właśnie miał mnie wystraszyć, miał mnie zabić, czy coś? Dalej. A bo to tak miało działa. Siema? O mój, a bo to tak działa, takie coś. Aha. Ty, dobra, powiem wam, że git. To jest git. Tutaj nieudana próba robienia kopalni. Kompletnie o niej zapomniałem. Tyle minęło czasu. Zejście do szybu kopalnego, nieupoważniony wstęp wzbroniony. Ja tam nie chcę, ja się boję tam wejść. Nie. Ej, jakby to zrobić z czegoś takiego labirynt. O mój Boże. Ja bym się zesrał po prostu. Dalej. Jumpscare w oknie na schodach. Oknie? Na schodach. Okno. A, to był ten gościu, dobra, to już wiem jaki. Podobała się wycieczka? Tak, bardzo, bardzo, bardzo. Tak samo podobała mi się cała mapa, cały wystrój, te tekstury, dźwięki, audio, wszystko, dosłownie wszystko. Kawał dobrej roboty. Bardzo się cieszę. Jak sobie życzysz? O. Naprawdę wow, wow, wow i jeszcze raz wow. To było niesamowite. Ja się strasznie bałem, ale było naprawdę, naprawdę, naprawdę wow. Mega fajnie. Jestem mega zadowolony z czegoś takiego. O! To jest ta tańcząca baba, tak? Siema. O Boże. I ona mnie... Jezus!
Aha, to tak działa. Ty, dobra, powiem wam grubo. Ja właśnie, jestem ciekaw jeszcze tylko tego szaja. Gdzie on jest? To białe gówno. Chwila. Szukamy tego białego gówna. I chcę zobaczyć też jego jumpscare. Bo ile było? Tylko chyba cztery były takie... Czekaj. Raz, dwa, trzy, tylko cztery postacie. Szkoda, że tak mało jest tych postaci, bo jak byłoby ich trochę więcej, byłoby wiadomo, że ciężej, ale byłoby zdecydowanie klimatyczniej. Dobra. Szukamy tego gostka. Jak się nie uda, to się po prostu nie uda. I tyle. Ty, chwila. Przecież ten. Ja mogę zobaczyć komendy propos tego szaja. Ale to nie, bo bym się musiał teleportować do niego. Nie chce mi się. Dobra, ale powiem wam tak. Naprawdę wow. Kawał dobrej roboty autor mapy zrobił. Naprawdę to jest cudo. Mega mapa. Dawno tak się nie bałem. Jakby, może nie, że przez jakieś jumpscare czy coś takiego, tylko bardziej przez klimat. Bo tutaj... Jesteś! Jest ten skurczybyk. A. I tyle. Dobra. Więc powiem wam tak. Mega fajna mapa. Ja się mega cieszę, że ją nagrałem. Mega się bałem. Nie powiem, że nie. Ale chyba to w sumie tyle. Więc co? Zapraszam w linku w opisie do pobrania tej mapy, zostawienia diamenta, jakiegoś miłego komentarza, żeby napisać. I powiem wam, że naprawdę, naprawdę kawał dobrej roboty. A właśnie, jeszcze z takich kilku informacji. Przepraszam, że to są takie długie przerwy teraz od dłuższego czasu, ale po prostu nie mam na nic czasu. Będą częściej odcinki, obiecuję wam to. Ogólnie to w ogóle projekt, że misja PGA w ogóle to jest teraz zamknięty projekt na chwilę obecną, chyba. Nie wiem, szkoda, szkoda trochę, ale nic na to nie poradzę. Jakby ja wam to teraz mówię, nie wszyscy wiedzą o tym, że PKB Team mają ten, jak to się nazywa? Mają swój serwer Discord, więc jeśli chcecie zdecydowanie więcej wiedzieć propos tej mapy, propos ogólnie, co tam się u nich dzieje, to podepnę wam link w opisie do serwera Discord. Zapraszam wam bardzo serdecznie i będziecie po prostu wiedzieć co i jak z misją PGA. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Mam nadzieję, że cieszyliście się z tego, że powróciłem i że prawie umarłem na zawał. I chyba w sumie to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. No i cześć.